28 stycznia w poniedziałek wita Państwa Marzena Machniak. Zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji Dami. A dziś powiemy, kto w Legnicy będzie jeździł za darmo autobusami oraz o tym, ile kilogramów narkotyków przechwycili policjanci, kto za nie odpowie. Będzie darmowa komunikacja w Legnicy, to nie tylko dla uczniów. Radni miejscy na sesji przegłosowali zarówno projekt uchwały, jaki złożyli radni PO, jak i drugą propozycję polityków PiS, uprawniającą do bezpłatnych przejazdów nie tylko uczniów legnickich szkół.
Wystarczy rozdać pieniądze.
Blisko półtorej godziny trwała dyskusja w sprawie wprowadzenia w Legnicy bezpłatnej komunikacji. Przegłosowano projekt uchwały, jaki złożyli radni Platformy Obywatelskiej, którego realizacja, zdaniem wnioskodawców, wpisuje się w prospołeczne działania.
To jeden z najbardziej prospołecznych projektów, jaki na tej sali do tej pory miał miejsce. Najbardziej prospołeczny, dlatego że dotyczy najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Mieszkańców, których nam niestety systematycznie ubywa. Dotyczy bardzo powszechnej grupy ludzi.
Dodatkowo na początku obrad radni PiS złożyli wniosek o poszerzenie grupy uprawnionych do bezpłatnej komunikacji, m.in. osoby od 65 roku życia oraz pasażerów w towarzystwie innych osób, którzy okażą dowód rejestracyjny pojazdu. Będzie to możliwe tylko w dniach, gdy powietrze w mieście osiągnie wyższy poziom zanieczyszczeń.
Najgorsza tradycja, jaka tutaj widzę wchodzi na tą salę obrad, to to, że radni przynoszą swoje propozycje na sesję, nie dyskutowali o tym na komisjach, gdzie moglibyśmy wyszacować skutki tych zmian i Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj kolejne grupy darmowych przejazdów nam serwują.
Zarząd MPK w Legnicy nie pochwala tego pomysłu, bo spółka przynosi podobno straty, zaś związki zawodowe przewoźnika prosiły radnych o wzięcie pod uwagę sytuacji załogi.
Na dzień dzisiejszy nie ma żadnej... Skąd te pieniądze zostaną zrekompensowane dla firmy? Nie ma żadnego projektu uchwały, który mówi o tym, że z tego tytułu będą jakieś większe pieniądze należały się dla firmy. Mam nadzieję, że Państwo o tym nie zapomnicie i następna uchwała na następnej sesji Rady Miasta, jaką podejmiecie, to będzie wskazanie pieniędzy dla firmy, żebyśmy my jako pracownicy byli bezpieczni o swoją pracę.
Z bezpłatnych przejazdów korzystać będą więc wszyscy uczniowie legnickich szkół, nawet ci spoza miasta. Pomysłowi wyraźnie przeciwni byli radni prezydenta Krzakowskiego, którzy podkreślali, że dofinansowanie komunikacji miejskiej w większym stopniu niż dotychczas przy obecnym budżecie nie jest dobrym posunięciem.
Dlaczego koszty dodatkowych przywilejów W tym dla dzieci i młodzieży z ościennych gmin, mieliby pokrywać wszyscy legniccy podatnicy, którzy i tak często płacą za finansowe wsparcie, z którego nie korzystają. Panie i panowie radni, być może kiedyś rozszerzenie katalogu ulg będzie czymś naturalnym, bo nie będzie dylematu, na co wydać pieniądze. Tylko czy to już jest ten czas i Legnicę na to stać?
Przez cały ubiegły rok słyszeliśmy, w jak doskonałej kondycji są miejskie finanse. Że stać nas na wszystko, nawet na odkryty basen, do którego dokładalibyśmy jako miasto ponad 2,5 miliona złotych miesięcznie. Rocznie, przepraszam, oczywiście rocznie. Rowery miejskie, które są uznawane za wielki sukces i bardzo się cieszę, że one są, też nie są za darmo. One też kosztują miasto około 700 tysięcy złotych rocznie. Dni Legnicy, które też są przecież finansowane z pieniędzy publicznych, z podatków, też nie są za darmo.
Ostatecznie radni PiS i PO wspólnymi siłami przegłosowali uchwały decydujące o bezpłatnej komunikacji, która wstępnie miała kosztować budżet około 2,5 miliona złotych. Poszerzenie grupy uprawnionych na pewno podniesie koszty, ale o tym poinformujemy w chwili, gdy będą znane szczegóły. Dolnośląscy policjanci zarekwirowali ponad 12 kg narkotyków w postaci tabletek zawierających pseudoefedrynę. Z takiej ilości medykamentów można wytworzyć około 3,5 kg gotowej metamfetaminy. W sprawie zatrzymano dwóch mężczyzn.
Policjanci z Legnicy i z Wrocławia od dłuższego czasu prowadzili działania w tej sprawie. Już kilka tygodni temu natrafili na ślad narkotykowej szajki.
Kiedy funkcjonariusze już zebrali niezbędne informacje o tym przestępczym procederze, postanowili przygotować działania i zasadzkę. W ręce funkcjonariuszy na gorącym uczynku wpadło dwóch mężczyzn dokonujących transakcji narkotykowej w miejscowości Wilczyce. W pojeździe jednego z mężczyzn ujawniono blisko 23 tysiące sztuk tabletek prekursora kategorii pierwszej zawierających pseudoefedrynę, która miała posłużyć się do produkcji narkotyków,
Po przeszukaniu mieszkania jednego z zatrzymanych odnaleziono kolejne tabletki. Ich liczba przekroczyła w sumie 29 tysięcy o łącznej wadze ponad 12 kg.
z których można by było wyprodukować nie mniej niż 3,5 kg gotowej metamfetaminy o czarnorynkowej wartości 350 tysięcy złotych. 36-latek i 46-latek zostali zatrzymani i osadzeni w policyjnym areszcie. Na poczet przyszłych kar funkcjonariusze zabezpieczyli gotówkę w kwocie blisko 200 tysięcy złotych, którą posiadali przy sobie mężczyźni.
Na wniosek prokuratury sąd aresztował obu mężczyzn na 3 miesiące. Za popełnione przestępstwo grozi im do 5 lat pozbawienia wolności. Obaj są dobrze znani organom ścigania. Na razie nie wiadomo, skąd pochodziły zarekwirowane tabletki. Sprawa jest rozwojowa.
W niedzielę rozegrano ostatnie mecze Legnickiej Ligi Halowej. Mistrzem już wcześniej został Autoelektryk. Wietrzak Team, który reprezentuje nasze miasto w drugiej dolnośląskiej lidze futsalu, zajął ostatecznie czwartą lokatę.
Brązowym medalistą 26. sezonu Legnickiej Ligi Halowej został zespół KS Legnickie Pole. Tym samym dwukrotny mistrz z ostatnich lat Wietrzak Team zajął ostatecznie czwartą lokatę. Już wcześniej mistrzem został Autoelektryk. Na drugim miejscu rozgrywki zakończyła drużyna Futbol Centrum. Legnicka Liga Halowa to jak zwykle mnóstwo bramek, ciekawych akcji i spora dawka piłkarskich emocji.
Zespół Autoelektryka przygotował się bardzo solidnie do rozgrywek w tym roku, zmontował bardzo dobrą drużynę. Tak więc tytuł zdobył zasłużenie, tak więc uważam, że tytuł w tym roku przypadł w godne ręce.
Warto dodać, że to właśnie drużyna Stanisława Wietrzaka reprezentuje Legnicę w rozgrywkach centralnych. Na zakończenie niedzielnych zmagań Wietrzak Team w drugiej dolnośląskiej lidze futsalu przegrał po pasjonującym spotkaniu z AZS-em Uniwersytet Wrocławski 3-4. To jednak niezbędne doświadczenie, jakie trzeba zebrać na przyszłość.
Pierwszy sezon tutaj jest, żeby po prostu poznać tą ligę, zobaczyć umiejętności zawodników, ewentualnie kto musi dojść, no organizacyjnie i tego różne typu tego po prostu sprawy, które pomogą nam coś tutaj stworzyć w Legnicy.
Po porażce legnicki zespół stracił pozycję lidera tych rozgrywek. Następny mecz Wietrzak rozegra 2 lutego w Żarach.
W pierwszym spotkaniu rundy rewanżowej pierwszej ligi piłkarzy ręcznych siódemka Legnica pokonała Real Astromal Leszno 24-22. Dzięki tej wygranej legniccy szczypiorniści awansowali na pozycję wicelidera rozgrywek.
Rywalizacja drużyny z Leszna z podopiecznymi trenera Pawła Wity była zapowiadana jako szlagier pierwszoligowych parkietów. Sam mecz stał na bardzo wysokim poziomie i przyniósł masę emocji.
Cieszymy się bardzo, ponieważ zarówno ja, jak i moi zawodnicy obawialiśmy się tego pierwszego meczu po tak dużej przerwie, meczu o punkty. Do tego doszło kilka urazów na tydzień przed tym meczem, dlatego pokrzyżowało nam plany trochę w treningach. Musieliśmy trochę zwolnić z intensywnością. Jak się okazało, po dzisiejszym meczu było to słuszny wybór.
Jednym z bohaterów spotkania był Łukasz Mazur. Bramkarz siódemki bronił jak w transie, a w polu dzielił i rządził Kamil Mosiołek.
Później już nawet nie myślałem, same się piłki odbijały, same przyciągały. No i, ale tak jak mówię, no w tym sezonie fajnie chłopaki zaskoczyli. Wcześniej no raczej grywałem całe mecze, no a teraz pokazuję tutaj Adrian czy młody Właśnie wchodzi Dekarz i też pokazuje, że warto na nich stawiać.
W tej części sezonu Legniczanie rozegrają tylko 4 spotkania na wyjeździe. Już w tym meczu pokazali, że własne boisko to dla nich atut.
Rzuciliśmy na szale inne nasze atuty, to co wcześniej już mówiłem, taką zadziorność, szybkość, nieustępliwość, trochę fantazji młodzieńczej i to dzisiaj okazało się skuteczne i ja nie liczyłem na łatwy mecz i myślę, że mecz wygrany w takich okolicznościach doda jeszcze skrzydeł moim zawodnikom i uwierzą, że ciężka praca, którą wykonują na treningach, opłaca się.
W tabeli grupy B pierwszej ligi nadal prowadzi Olimpia Medex Piekary Śląskie. Legniczanie tracą do lidera 2 oczka.
I to już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Ja dziękuję za uwagę. Życzę Państwu przyjemnego popołudnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia.